Witam was wszystkich, z tej strony Altair. Ze mną jest oczywiście Kalasar.
No hej.
Kontynuujemy przygodę w Dying Light. Możesz się przywitać.
No tak, hej. Jestem. <laughs> No i czekaj, to do tego drugiego, tak?
I tak.
A nie, do tego.
Tak, do tego, no tu.
Masz dla mnie bombę?
Mam prototyp. Jest na stole, gotowy do próby generalnej. Tu zaraz jest zabarykadowany tunel. Za dnia roi się tam od przemieńców, ale nocą powinno być w miarę czysto. Nie znajdziesz lepszego miejsca na przetestowanie bomby.
No jest znów nocą. Tak.
Dobra, wypróbuję to w tunelu i opowiem ci, jak było.
Jedna uwaga. Pamiętaj o petardach. Bomba wybuchnie, jak tylko przestaną strzelać. Dzięki temu będziesz wiedział, ile masz czasu, żeby zwiać. Powodzenia!
W ogóle widziałem na minimapie, że jest coś do odebrania, jakaś nagroda.
Gdzie?
O, tu gdzie jestem.
To? No nie wiem, może ty nie odebrałeś?
Aha, dobra.
A nie, mam.
1000 bucks.
Też.
A widź. No dobra, czyli dalej wróć do Kurta?
No co jest?
No właśnie, co jest?
Chyba coś się zbugowało.
No nie wierzę, chyba że pójdziemy spać i dopiero coś się wtedy wydarzy. A, tu jest łóżko, dobra.
Co to jest?
Co, gdzie?
Ja pierdzielę, to skoczyłem z tego i zaczął mi jechać do budynku i patrzę, co jest.
Okej, aha, na górze jest wyro. Okej. Aha, kanapa, no spoko.
Do nocy. Ty. <laughs>
Kurde, ale byłem przekonany, że można było operować tym zegarkiem.
I do rana jeszcze, nie? Ty jeszcze idziesz do niego gadać?
No patrz, no. No właśnie chciałem sprawdzić, czy coś się stanie, a tu...
A, bo bombę mamy wziąć przecież.
Upa.
<laughs> Na stole leżała.
O Boże. No ale dobra, przynajmniej jest noc, tak jak miało być, no.
A i tak nocą mamy. Właśnie. Tutaj poza odcinkiem mówiłem tutaj już <laughs> Altairowi o mojej świetnej broni.
Więc...
Tak, 258 i 214 sierp, ale to później będę tego używać. Tak się te zniszczą. O kurde, zrzut jest. Idziemy? Ja nic nie widzę.
Gdzie jeszcze? No i... Ło, ja idę już do celu. Jestem w jakimś dziwnym okręgu.
I w ogóle...
Nie wiem, co to jest, ale to raczej nie tu jest nasz cel.
Jeny, co tu się czym robiło już?
Ja nic nie widzę, nie?
Poza...
Bez kitu.
A włączyłeś latarkę?
<laughs>
No właśnie jest tu coś takiego jak latarka.
Zapomniałem. <laughs>
<laughs> Ty jesteś na dobrym punkcie. Czy na dobrej drodze do celu?
Kurde. Nie no, zbugowałem się chyba. <laughs>
O Boziu.
No nie, nie mogę wyjść. Czy beka.
Ała. Dobra, już tam idę.
O!
No, no.
Jest, wyskoczyło.
Już wystarczyło, że przyszedłem i już lepiej poszło.
Mam mołotowy.
Moja osoba sprawia cuda.
Nie mam mołotowów.
Ja już myślałem, że się znów zbugowali, bo tak stałeś w miejscu dziwnie na mapie.
Ale może mogę wytworzyć. Fajnie było. <laughs> Nawet dwa, patrz, ale będę ich siepał.
Shit. Nie wchodź do tunelu.
Czemu?
Bo będzie boom.
Sam się jeszcze podpaliłem, świetnie.
Jestem Crane.
Nic z tego, nie wypał.
Nie zadziałało? To dziwne. Dobra. Kilka drobnych poprawek powinno załatwić sprawę. Najpierw otwórz pojemnik, wykonując nacięcie tuż pod minusem. Zdejmij pokrywę wzdłuż tego nacięcia, żeby dostać się do kabli detonatora.
<laughs> A ten rozpala tam towarzystwo, widzę.
Teraz sprawdź ratunek na dwóch zielonych i trzech czerwonych przewodach. Stawiam na zielone. Trochę piłem, kiedy je lutowałem. Teraz biję się w pierś. Trzeba było to wszystko ogarnąć na trzeźwo.
Ło, szlak.
Okej, coś nie wyszło. W ogóle ja tu może przyjdę, bo ja tam się z nimi bawiłem.
Tak, i nie wiem, to... No chodź, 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 chodź.
<laughs> O, spaliłem ich jak małych Żydów.
A tobie ten Masz tego podwójnego skilla?
O kurde.
O, shit.
<laughs> Wystraszył się.
A, podziałało!
Uciekaj, uciekaj.
Właśnie.
Kalasar!
Kurde. Ty to odpaliłeś, ja nie wiedziałem.
Kurde, jeszcze mnie stwory gonią.
Pełen sukces. Rozwaliło gniazdo razem z barykadą. Tunelem można już przejść.
Jeśli ja coś zrobię, to wybucha.
Uff, dobra.
Przyjdź do mnie, a dam ci plany.
Okej. Dobra, raczej nic trudnego tu nie było.
Oż w mordę.
Co jest?
A nie, dobra.
No coś tam u góry chyba jest, nie?
Uff, bałem się, że... Poza łóżkiem...
Nie, no jakieś...
Aha, poniżej nas jest jakiś cel.
No właśnie, coś tutaj właśnie widzę, ale... Gdzie to? Tutaj chyba.
No.
Tak czy nie?
O, tu. Tu jest. Jeff.
To wieża Fortu Jefferson. I będziecie mnie tytułować komandorem Jeffem. Ja tu ustalam zasady, czy to jasne? Nie Brecken, nie Rais. To Jeffowo. Albo Jefflandia. Jeffowa wola, albo Nowy Jeffów.
Słuchaj, Jeff.
Komandorze Jeff.
Była jakaś awaria, w całym mieście nie ma gazu.
A to tak, to byłem ja.
Ty odłączyłeś gaz?
Aby dokończyć instalację muru apokalipsy w Forcie Jefferson, musiałem tymczasowo odciąć dopływ gazu cywilom. Ale już skończyłem, więc możesz go przywrócić.
To chyba twój obowiązek.
Nie da rady. Jestem niezastąpiony, muszę tu zostać. Będziemy musieli wysłać kogoś mało znaczącego.
O Boże.
Komandorze, zgłaszam się na ochotnika.
Dobry z was żołnierz, kimkolwiek jesteście. Żal będzie was stracić. Musicie odkręcić wszystkie zawory sterujące przepływem, jak również główną śluzę rozrządczą. Potem zameldujecie się u mnie, a ja przywrócę ciśnienie. I nie dajcie się zabić. Będziecie mieli okazję być świadkami wzniesienia muru apokalipsy.
Ja.
Jak słucham takich gości,
Kolejny czubek.
Ojejku, jejku.
to się zastanawiam, co by ze mną było, gdybym żył w takim świecie ogarnięty epidemią. Czy bym też tak sfiksował?
No ciekawe. <laughs> Ale dobra. Ale to musimy się obrócić teraz, no. Ja nie w tą stronę cały czas.
Idziemy do tego Kurta dalej, no.
Tym ja stąd nie wiem jak wyjść, nie? Dobra, udało się.
Okej, to ja czekam, bo jestem już u niego.
Wow, ile expa dostałem.
To dla ciebie. Zmodyfikowałem też trochę obudowę. Puszki zamiast akumulatorów. Mniejsze boom, ale łatwiej je znaleźć. No i przenosić.
Dzięki, Kurt.
Jej, postęp w osiągnięciu.
<laughs> Jej!
Co za radość. Tak. <laughs>
No, taka naturalna. <laughs>
Więc czym teraz?
Tego Jeffa właśnie teraz mamy włączonego.
A, no tak, to tym? Tym zadaniem
O, tu jest pierwszy po prawej, gdzieś blisko.
przeskoczyłem nad samochodem i jeszcze w locie przez ciebie przeskoczyłem. I mnie tak wybiło do góry.
<laughs> Mister, pomożesz? Okej. O, shit, shit, shit.
No ale właśnie. Ledwo co zdążyłem.
Rolololo.
O, fuckens.
<laughs> Co jest?
No. <gasps> Kurde, są te nocne marki. Fuck.
Nie żyję. Nie zdążyłem przełączyć na karabin. <laughs>
Cholera, to zaraz ci pomogę.
Dasz radę wstać? Jeszcze tam...
No, jak zgubię ekipę.
Jeszcze w ogóle tam zrzut jest, widzę na minimapie. Ale raczej nie zdobędziemy tego. 10 sekund.
Ile ci zostało jeszcze?
Nie, to nie zdążysz.
Damy radę.
Ej, już. I tak już mnie cofnęło, dobra.
Ty, nie widzę cię, gdzie ty jesteś?
No właśnie już...
Gdzie ty zginąłeś? A tu jesteś.
Dobra, już idę.
Aż kurde, już klikałem, no. Cholera.
Dobra, zaraz to przybiegnę. Przełączę sobie na karabin.
O nie. O nie, flara przestała działać.
Zaraz ich tu pocisnę. A, kurde, przeładowuję.
A, bo to już ten A ja właśnie zauważyłem, że już tutaj zrobiłem ten zawór. Uf. Więc lepiej stamtąd uciekaj. Chyba że wolisz walczyć. No to spoko, to mogę dołączyć nawet zaraz.
No ja ten nocny chcę zabić. Tu, te koszmary, czy jak to się to zwie.
Nie mam pojęcia, jak ich nazywam nocne marki.
<laughs>
Chyba nawet dlatego tak taki dałem tytuł w jednym odcinku.
Ale mnie pocisnęli. Pomocy. Patrz, ile mi ich goni. Gdzieś ty jest?
<laughs> No widzę z góry. O shit, mnie też właśnie gonią. Kurde. Uf.
Uciekłem?
O, zgubiłem pościg. Fiu.
Te uciekły? Patrz, jaka menda ucieka.
Właśnie się skończyła się chyba noc.
No troszkę eksponowałem na nich.
O, fuck.
<laughs>
No, jeśli chodzi o expa, to oni są fajni.
No, mam jeszcze punkcik. I to nie będzie to. No i pięknie. Gdzie jesteś?
Jako jednego z zaworów. Zastanawiam się, jak do niego się dostać w sumie.
To biegnę do ciebie.
A, dobra, to ja idę wtedy do drugiego tego punktu. Co się stało?
Wow, teraz mogę odbierać sygnał ze wszystkich dzielnic.
Ups, małe problemy.
Bo go nie ma.
No właśnie, weź mnie jeszcze raz zaproś, ty, bo mnie wywaliło.
<laughs> Właśnie ja tak mówię. No, myślałem, że ciebie nie ma. Jak po chwili słyszę odłączenie ze Skype'a. No i go nie ma. <laughs>
<laughs> Właśnie chciałem powiedzieć, że ty przy tym jednym punkcie byłeś, to ja mogłem iść do drugiego. <laughs>
No ja tu mam tego wielkoluda do załatwienia.
Weź jeszcze raz.
O cholera. No teraz, no to czekaj, już.
No bo kliknąłem,
Wysyłam.
Krótkofalówki działają znacznie lepiej.
a nic nie było. Utrata połączenia z grą.
Poważnie.
Mhm.
Ciekawe, co się stało.
Ile tam mamy czasu?
12.
O kurde, dobra. Wezmę sobie najwyżej z telefonu następnym razem. Przynajmniej nie będzie przerywać. <laughs> Ty.
<laughs>
Spróbuj jeszcze raz. O, jest, dobra. Powinno być tryb.
O. Jest?
Chyba przywróciło się. Ajajaj. No, gdzie te zaproszenie?
Sygnał radiowy jest silniejszy niż wcześniej.
Nie ma? Kurczę już. Dobra, wysłałem jeszcze raz. Mówią, że do 3 razy sztuka, więc...
No. No, teraz już przewróciło, więc powinno chyba. Okej, chyba powinno być okej. Teraz. Dobra, przerzuca. <laughs>
Okej. To dobrze, pozostał jeszcze jeden zawór. Jest, dołączył. Mamy dziada. Znaczy mamy go.
Mhm.
<laughs>
Dobra, właśnie do tego chciałem zaworu iść. Ale już tamten zrobiłeś, więc...
No. Niestety. On jest gdzieś tutaj. A wiem, chyba jest tu... Fuck. No, kurde, wysłowić się nie potrafię dzisiaj. Do tunelu chyba trzeba iść.
No, czekaj. Tu mam jakiegoś handlarza.
Oh shit.
Amunicję zawsze warto kupić. <laughs>
<laughs>
Co?
No w sumie w twoim przypadku.
Zwłaszcza.
Maniak strzelania, kurna no.
No co, fajnie jest.
<laughs> No w sumie tobie się nie dziwię, skoro w końcu w Istambule, w Konstantynopolu nie ma żadnych pistoletów.
<laughs>
<laughs>
Jakie padaki dostał po tym. Po bonusie. W ogóle czekaj, a, ty tu jesteś.
Padaki. Tak, jestem w środku tam. O, mam zawór.
Już po dużym.
O, to świetnie, bo właśnie specjalnie uciekłem, żebyś się nie nudził w tym odcinku. <laughs>
A tam parę razy headshota dostał z karabinu. Sznurek, o! Patrz,
No, zaczyna się. <laughs> Sznurek.
Notatka numer 19. No co, przyda się.
Ale widać, że ćwiczył jednak te headshoty.
Jeszcze bez celowania, to znaczy tym zwykłym, nie? Tak jakby z biodra.
A, z biodra, no, tak zwane.
No. Jak stoisz w miejscu, to przecież nie ma różnicy. Chociaż podczas... Ten wybuchnie, kurde. Przez głowę mu przeleciało i w butle. I wybuch. <laughs> No, skacz tu. Zawsze zapominam, że to trzeba przytrzymać spację. Ja ją puszczam i dlatego on mi się tak nieraz nie chwyta.
A. Tak, no. Znaczy się czasem jak się klik... A nie, faktycznie trzeba trzymać.
No widzisz?
Cicho. <laughs> Wytnie się.
Mhm. No zaraz, kurde. Ten mój sierp stary będzie do wywalenia chyba.
<laughs> A ten cały czas z latarką biega.
Jo.
<laughs> Też się wytnie.
<laughs> Ty, już mam zero napraw, ale dzięki aplikacji mam fioletowego. Będzie nowy.
Ech. Cieszę się razem z tobą. <laughs> Oh shit. Oh fuck. Gdzie tu jest? Aha, tu jest ten plujący. A nic nie widzę. Gdzie on jest? A tu spadł.
Nie wiem. Okej, mam w ogóle jeszcze te mołotowy, czy nie?
Nie mam. A to kiepsko.
Dobra i zła wiadomość.
Ale mam jeszcze gwiazdki do rzucania, co?
Którą chcesz? Mam dobrą i złą wiadomość, którą chcesz najpierw usłyszeć?
Nie wiem.
Dobra, to zacznę od dobrej. Wiem, gdzie jest zawór. A zła jest taka, że jestem wielki i nie wiem, jak się tam dostać. <laughs> A dobra, chyba już wiem.
Ja tu baseballem ich naparzam. <laughs>
Dobra, to ci pomogę, bo kurczę, mało mam w sumie levela z walki.
Patrz. Głowa jej wybuchła.
Oż ty.
Co jest?
A umieram.
A.
Znaczy się, no prawie umieram.
Dorwali cię. <laughs>
<laughs> No dokładnie.
Trochę nie trafiłem ich. <laughs>
Uf. Dobra, mam już dwie dobre wiadomości. Wiem, gdzie jest zawór i wiem, jak się tam dostać. Zostaje tylko kwestia wielkoluda. <laughs> Wow.
Już nie żyję. No.
Wielkolud? No nie.
A co?
Nie, nic, nic.
<laughs>
<laughs> Dobrze.
Widzisz, dzięki mnie nie musisz się męczyć. I którędy się tu dostać?
Okej, jestem przy zaworze.
Na dole?
Mhm.
Aha. Szybki jesteś. <laughs>
<laughs> No to tak, jak ty z wielkoludem. <laughs>
To...
Widzisz, jak się dopełniamy. Oh shit.
Co jest? Uciekać?
Zaraz tam wybuchnie, gdzie jest ten zawór. No już wybuchło.
Odkręciłem lokalne zawory i otworzyłem główną śluzę. Że z czym?
Jeśli to mój Crane mówi, to gratulacje dla niego, że w ogóle potrafi mówić pod wodą.
<laughs>
Właśnie. Jeśli chodzi o gadanie pod wodą, to <laughs> pierwszy raz spotkałem się z czymś takim w Just Cause 3, że tam jak był jakiś dialog, nie? Przez eter na przykład, jak postać gadała, tak jak tutaj na przykład mieliśmy przykład, to <laughs> jak się było pod wodą, to wiesz, mówił normalnie, a później jak miał głowę pod wodą, to takie blu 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 gadał.
Mhm. Aha.
<laughs> Bardzo fajnie to wyglądało.
Ja myślałem, że to viral tu wszedł i ciebie chciałem kopnąć. Ech, pomóż mi. <laughs> Możesz mnie podnieść? Dobra. <laughs> Nie.
Słucham?
Nic już.
<laughs>
No, już mam nieskuteczną broń.
No, przy świetnej zabawie szybko się ta broń kończy. <laughs>
Okej, to muszę rozmontować wtedy.
Okej.
Już nie ma napraw. No. Ty mendo.
Widzę, że ci się spodobało imię mojego kota.
Mhm.
<laughs>
Co my musimy tu teraz zrobić?
Pozamykać zawory, czyli tam, gdzie się pali po prostu.
Obroń mnie. Jej! Miałeś mnie chronić, ja drzwi tu otwieram. <laughs>
O, przepraszam, nie słyszałem.
No.
To już to robię.
I złamałem wytrych. Ty.
Zostaw go. Lol. No to był moment, no. <laughs>
Dobra, może ty weź to otwórz. <laughs>
A, no dobra. <laughs>
Patrz, jakie padaki dostał.
No, sorry, jestem lekko zajęty. <laughs>
No, jak wyleciał.
Jest, mamy to.
No, ile tu trupów.
Sznurek.
<laughs>
A wiedziałem, że ci się to spodoba. <laughs> Okej, czystkę zrobiłem.
Okej, coś tu było w ogóle?
A, takie tam pierdoły do wytwarzania jedynie.
A no. No, skąd się tutaj to wzięło?
Jeszcze coś? No.
Wreszcie, a teraz zameldujcie się u mnie migiem.
Aj, aj, komandorze.
Nie jesteście w marynarce, synu. Przywołuję was do porządku.
Ty. Wielki znawca.
<laughs> No, dokładnie.
W ogóle muszę sobie tego kilofa tutaj walnę. Fioletowego. <laughs> No co tam, nie?
I tak, ty tak specjalnie, tak?
No co tam? On jest, kurde, żeby mówić, że strasznie mało poręczny. <laughs> Ale tych zwykłych to na hita.
<laughs> O, już. Łow.
Co jest?
A, bo jestem na jakimś moście i bałem się, że spadnę i się trochę połamię.
Patrz, dwóch naraz na hita ściągnąłem. Się obrzygał mnie, ty. Co za świnia.
<laughs> Okej.
No, pozałatwione.
Dokładnie.
Świetny ten kilof. <laughs> Dobra, ja czekam.
Rany, ilu tu jest? Ła, shit. Już biegnę. Mam nadzieję. O, shit. O, fuck, o, fuck. Uff, jakoś się dostałem.
No, dawaj, dawaj.
Dobra robota, żołnierze. Otworzę główny zawór. Potem przygotujcie się na pokaz całkowicie kontrolowanego zapłonu.
Chciałbym go podziwiać z należytej odległości.
Skoro nalegacie, macie 10 sekund.
Czemu myślę, czemu uważam, że to jednak nie będzie aż tak kontrolowany?
No raczej.
Aha. Okej. Czuję się jak w Armageddon.
No.
I... Ło.
Szkoda, że dla mnie ten exp nie idzie. <laughs>
<laughs> No nie.
Ty.
Ło.
No coś mi nie wyszło. <laughs>
Znalazłem Jeffa i gaz jest już z powrotem.
Co za ulga. Mówiłem ci, jest niezastąpiony.
Mhm.
Obawiam się, że zastępstwo będzie jednak konieczne.
<laughs>
Ty. W ogóle tu mamy tą. Znowu bieganinę.
No ja właśnie mam ten wzrost expa. O.
Co, idziemy ten? Do tej... Czy jak to się zwało?
Tak, ale to już między jednym a drugim, fuck, odcinkiem. To się będziemy kończyć.
A. Aha, bo to już ile jest?
Dokładnie. To już jest koniec, nie ma już nic. Jesteśmy wolni.
Mhm.
<laughs>
Dobra.
Więc cóż, mam nadzieję, że wam się podobało. I widzimy się w następnym odcinku.
No, na razie. <laughs>
Hejos.